Cześć i czołem moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Lazania, to jest kolejny odcinek z Robin Hood Legenda Sherwood. Niestety troszeczkę w innej formie, o której już informowałem na Discordzie, jak tylko się dowiedziałem, że tak to będzie wyglądało. Gdyż nie nagrał mi się zarówno dźwięk z mikrofonu, jak i z gry, to mam półtorej godziny nagrania bez jakiegokolwiek dźwięku, dlatego też dzisiejszy materiał będzie w formie takiej, że będziecie widzieli pocięty już gotowy materiał, a ja się do was teraz będę ładnie tutaj pięknie uśmiechał, odzywał i będę komentował to, co robiłem podczas tego odcinka. I zacząłem od misji napadowej na oddział rycerzy, którzy gdzieś tam się oddzielili, żeby patrolować las. I no jak sami możecie zobaczyć, dosyć sporo tutaj <laughs> żołnierzy się znajdowało i na początku nie miałem zbytnio pomysłu, jak się w ogóle za to zabrać. Zacząłem od czyszczenia obrzeży i to, co już chyba nawet wspominałem w poprzednim odcinku, a jeżeli nie, to teraz powiem. Podjąłem decyzję, że jeżeli mamy tych rycerzy na koniach, to ich będę zabijał, bo nie wpłynie to aż tak źle na mój procent zabójstw, a są po prostu mega irytujące, bo się nie da ich związać, przez co się prędzej czy później tak czy siak obudzą. I uznałem to za taki kompromis, który jestem w stanie przeżyć, tym bardziej, że mamy na ten moment 98% uratowanych żyć, co uważam za naprawdę bardzo dobry wynik. No i tak jak widzicie, no <laughs> Robin tutaj robił po prostu za Rambo, po prostu wybijaliśmy wszystkich po kolei. Też sobie tutaj właśnie, przez to, że oczyściłem sobie już tę drogę z tego rycerza na koniu, to mogłem sobie spokojnie przyjść z Stuteleyem i wszystkich ładnie powiązać. Następnie przeszedłem sobie górą ładnie i pozbyłem się drugiego całego patrolu. I wbrew pozorom powiem wam, że niby Robin nie ma jakichś super dużych obrażeń, a naprawdę walka kijem to jest chyba najbardziej efektywna metoda walki i chyba nawet to przebija jakieś tam inne dziwne techniki, jakie można by stosować pod kątem jakby, nie wiem, mieczy, wideł czy czegokolwiek. Wydaje mi się, że kij tutaj się najlepiej sprawuje, bo obszarowo może wiele przeciwników naraz położyć, a jak ktoś nie bawi się w wysoki procent uratowanych żyć, to zawsze można potem dobijać tych przeciwników.
Tutaj się śmiałem trochę, że trochę jak Assassin's Creed, bo pojedynczo do mnie cały czas podchodzili. Nie wiem w sumie czemu, ale jakoś specjalnie mi to nie przeszkadzało. W międzyczasie jeszcze tam jeden przeciwnik poleciał do Stuteleya, więc musiałem jeszcze się ratować. Ogólnie dzisiaj dużo razy będę miał płatane figle. No i tak naprawdę tutaj miałem informację już, że udało nam się pokonać wrogów, że oni tam już reszta uciekła, bo zdobyliśmy tą górną tarczę i uznałem, że tylko pozbyłem się tutaj tego gościa na koniu i nie ruszałem tego oddziału na dole, bo tam było tylu kuszników i wszyscy byli czerwoni, że no marnie byśmy <laughs> skończyli zapewne. No i najlepsze to jest to, że tutaj miałem możliwość właśnie zaczęcia ataku na zamek Derby i taki był plan na odcinek początkowo, że zaatakujemy sobie ten zamek w dzisiejszym materiale, ale uznałem, że zrobię jeszcze misję napadową, zanim zacznę odcinek, zanim zacznę tą główną misję na odcinku. Tutaj trochę się pomęczyłem ze strażnikami, trochę się kręciłem wokół tego wozu, tak żeby mnie łucznicy nie poobijali i jakoś to udało się ogarnąć. No, to jeszcze oficer się obudził, jeszcze kolejni łucznicy, ten się zdążył obudzić jeszcze i jakoś to ogarnęliśmy, więc naprawdę powiem wam, obijanie ludzi tą pałką naprawdę dobrze się sprawuje. No i po czym się okazało, że misja na Derby miała limit czasowy i nie byłem w stanie <laughs> wykonać misji już, więc po prostu zacząłem kolejną misję napadową, licząc, że się na nowo pojawi. I co jest ciekawe, tutaj odkryłem dwa szybkie sposoby na przejście tej misji. Pierwsza to jest, żeby zaraz na początku, jak tylko odejdą strażnicy, po prostu podejść i zebrać pieniądze, a drugi sposób to jest, żeby sobie małym Johnem dwóch tutaj tych rycerzy ogłuszyć i też nikt tego nie zauważa i można spokojnie sobie zebrać kasę, więc jeżeli robicie tę misję i macie z nią problem, to macie taką ciekawostkę, jak można to sprawnie ogarnąć. No, tu zebraliśmy całe pieniążki na tej misji i pojawiła się misja inna. Pojawiła się misja w Nottingham, a dokładnie turniej o srebrną strzałę, turniej łuczniczy. No, od kiedy braciszek tak odzyskał wolność, Lady Marion podejrzewana jest o współpracę z banitą, teraz obserwowany jest każdy jej ruch, czytane są nawet jej listy, dlatego że od dłuższego czasu Robin nie był w stanie się z nią skontaktować. W Nottingham ogłoszono, że zwycięzca turnieju łuczniczego będzie nagrodzony srebrną strzałą oraz pocałunkiem pięknej Lady Marion. Nasz bohater nie mógł zmarnować takiej okazji. Nie namyślając się zbyt długo, postanowił wziąć udział w turnieju na przekór protestom jego przyjaciół.
No, Robin przyszedł sam, dlatego nikt nie zwrócił na niego uwagi. Na razie dzięki przebraniu zdoła dotrzeć do miejsca, w którym rozgrywany jest turniej. Aby zbliżyć się do Marion, musi zdobyć srebrną strzałę. Miejmy nadzieję, że nikt go nie rozpozna. Tak, i to też ciekawe, że to jest jedyna misja, w której da się łuku używać w tej płaszczu, który często zaczynamy misję na zamkach. No ogólnie, no wiadomo, wygraliśmy turniej, szeryf przyszedł. Jeżeli ktoś zna historię Robin Hooda, to wie, jak to mniej więcej wygląda. Szeryf nas rozpoznaje. No i niestety nie mam dla was nagrania tutaj dialogu.
A więc to, co mówią, jest prawdą. Rzeczywiście wydajesz się być najlepszym łucznikiem w całej Anglii, Robin Hoodzie. Ale jedno jest pewne, jesteś też najgłupszy. No, dość tej zabawy, broń się! Zobaczymy, czy z mieczem radzisz sobie równie dobrze, jak z łukiem.
No ale ogólnie to no sobie z nim walczymy. Dosyć mocne bęcki od nas dostaje.
Ach, jesteś silniejszy niż myślałem.
Skubańca.
Jeszcze się spotkamy, awanturniku, obiecuję.
Dostaje bęcki, jest ranny i ucieka po prostu. I wzywa straża, żeby nas pojmali. Przykre, ale prawdziwe. Chociaż łaskawi byli twórcy o tyle, że tych dwóch czerwonych rycerzy chowa się razem z szeryfem, a nie goni nas.
Robinie, twój udział w turnieju to szaleństwo. Nie pomyślałeś, że to mogła być pułapka?
Tego właśnie się obawiałem, ale musiałem cię zobaczyć, piękna Marion, by mieć pewność, że nic ci nie grozi. A poza tym można zdobyć ciekawą nagrodę.
Nagrodę? Ryzykujesz tyle dla srebrnej strzały?
Dla pocałunku od ciebie. Uważasz, że na nie nie zasłużyłem?
Nie mamy czasu na zbytki. Musisz uciekać. Zrobię, co mogę, by ci pomóc, ale nie będzie to proste. Może otrzymamy pomoc w samym Nottingham. Widziałam, że młody łucznik, z którym konkurowałeś, bardzo uważnie przyglądał się twej burdzie z szeryfem.
No, dostajemy od niej buziaczka pięknego. I ogólnie tak trochę na przypale, ale przebiegłem tutaj przez mur, żeby dostać się już do tego pierwszego gościa. No i przede wszystkim, żeby opuścić zamek. Choć w międzyczasie dobre 10 minut po prostu czekałem, aż troszkę się ta sytuacja uspokoi. A potem jeszcze dodatkowo czekałem, ale już poza murami zamku. No, tu też się dowiadujemy, że gościu do nas chce dołączyć, że dwóch jego jeszcze kuzynów chce dołączyć. No, i wszedłem do domu Lady Marion i faktycznie czekałem, aż wszyscy tutaj strażnicy się uspokoją, przestaną nas szukać. Pogadałem sobie z żebrakiem, który nam dużo, naprawdę dużo rad podał. Patrol, w ogóle ten patrol tutaj jest mega ślepy.
Jakieś dziwne powiadomienie mi przyszło, nie wiem. W każdym razie tak, ten patrol już zapamiętajcie go sobie, bo on jest naprawdę ślepym patrolem. I żeby jakoś sensownie się przedostać dalej, do tego z widłami gościa zależało mi, żeby się przedostać. Przeszliśmy sobie przez mury, a następnie kombinowałem, jak dostać się na drugą stronę bez walki tutaj z tymi przeciwnikami. Pozbyłem się najpierw tych dwóch na murach, a następnie kolejne 20 czy 15 minut męczyłem się, jak przedostać się przez tych strażników tutaj. I udało się, wymyśliłem, bo oni mnie tu wykrywali, jak chciałem wejść na dach, więc udało się tak, że rzuciłem sakiewkę z pieniędzmi, żeby odwrócić ich uwagę, bo niestety halabardnicy nie chcą się bić o pieniądze, ale wystarczyło to na tyle, żeby odwrócić ich uwagę, że móc dostać się na dach, a oni żeby mnie nie gonili. To się ładnie już potem po dachach przedostałem. I tak naprawdę byłem już w połowie sukcesu, bo już chociaż mogłem w bezpośrednim konflikcie, w bezpośrednim tutaj zwarciu przeciwnikami walczyć i ich ogłuszać. Ale problemem nadal było to, że było mnóstwo babek i facetów, którzy donoszą na nas i wzywają strażę. Ale co tu się działo z tymi ludźmi, to później zobaczycie. No, ale wyciąłem sporą część też materiału, gdzie ja po prostu z nimi się biję, bo uznałem, że też jak mam potem komentować 40 czy 50 minutowy materiał, to troszkę to się będzie mijało z celem i nie ukrywam, że też nie mam siły już do tego. W każdym razie, no widzicie, babka zaalarmowała i tu mi zbrojny przyszedł. No i macie ten patrol, który po prostu jest ślepy. On znowu nie widzi. No nie wiem, jakim cudem oni tego nie widzieli, ale nie widzieli. No, tu kolejni widzicie, znowu zaalarmowali. Tak to mniej więcej wyglądało, że co chwilę wzywali nam strażę i co chwilę mi kolejnych przeciwników na głowę ściągali. No, później ją ogłuszyłem, więc mieliśmy z nią spokój i <laughs> czekałem na drugiego faceta, że łaskawie się pojawił. I tak to wyglądało. Najgorsze było to, że nie miałem dalej siłacza, tego grubego osiłka, żeby przenosić ciała. No, tu też się dowiedzieliśmy właśnie, że szwagier szeryfa, którego zresztą kiedyś już odwiedzaliśmy, znowu u siebie trzyma kupę kasy. Z tego co pamiętam, w misji, w której odwiedzaliśmy Lady Marion, to w kościele wtedy potajemnie, to już do szwagra zaglądaliśmy i znajdowaliśmy kupę kasy. I teraz znowu. No, w międzyczasie tu też uratowaliśmy tego gościa, który tam, jeżeli dobrze pamiętam, nie płacił podatków na czas, nie miał za co płacić, no i go tam wzięli ładnie, zamknęli na pokaz, żeby ludzie się bali, żeby płacili podatki. Ciekawe jestem w ogóle, czy tego szwagra jeszcze zobaczymy potem w grze. No, tu nam odkryło w ogóle kościół, to też jest ważna rzecz, bo nie wspomniałem, ale w tej misji Nowe koronne, kolejny klejnot koronny zbieramy, a dokładniej miecz narodu, który jest jednym z klejnotów koronnych i on tam chyba służy do, wiecie, do pasowania na króla. Nie wiem, nie znam się kompletnie, jak to wygląda, w każdym razie no jest to klejnot koronny, mieczyk mamy. To jest w ogóle jedyna misja, w której możemy aż dwa przedmioty zdobyć, w tym srebrną strzałę, która jest pokroju klejnotów koronnych, ale do klejnotów koronnych się nie zalicza jako jedyna. To taka też ciekawostka, ona tam potem w Sherwood będzie troszkę w innym miejscu odłożona, bardziej na uboczu. No, tutaj ładnie sobie już oczyściłem front zamku i standardowo wszystkich oczywiście powiązałem, więc to też troszkę zajęło czasu. Tylko że uznałem, że nie będę wchodził frontalnie, tylko postaram się jakoś tam zakraść, bo uznałem, że pójdziemy i tak cały zamek jeszcze sprawdzić, więc odpuściliśmy sobie wchodzenie frontalne, a zajęliśmy się tutaj właśnie obszarem zamku, wróć, obszarem kościoła. No i tak to mniej więcej wyglądało, że <laughs> gościu z widłami sobie obijał przeciwników, ten łucznik Much Miller sobie ładnie, czy Much Miller w sumie, można by, nie wiem, Much czy Macz, powiedzcie mi, jak to czytać. W każdym razie, no jeden obijał, drugi wiązał. Tu oczywiście zbrojny musiał mi dać w kości to mocno. I zaraz zobaczycie, nie wiem jakim cudem, ale przeżyłem z tak małą ilością HP, że ja nawet nie wiem, czy tam nie zaszedł jakiś błąd przypadkiem, jeżeli o to chodzi, bo to jest moim zdaniem tutaj już powinna ta postać umrzeć spokojnie z taką ilością HP. Zresztą sami zobaczcie, to jest niepojęte. Tu w ogóle paska zdrowia już nie widać. Nie wiem, jakim cudem on żyje. No, tych powiązaliśmy. Następnie podeszliśmy sobie ładnie do kolejnej grupki. Mówię, najważniejszą rzeczą do ogarnięcia, jak się gra w Robin Hooda, to jest ogarnąć to, ogarnąć sposoby odciągania większych grupek żołnierzy, w sensie, żeby rozdzielać te grupki na mniejsze, bo wtedy tak naprawdę nie ma problemu nawet w bezpośrednim zwarciu tutaj wprowadzać jakiegoś większego walki, konfliktu zbrojnego. <laughs> Tylko grunt, żeby właśnie się na mniejsze grupki skupiać, a nie rzucać się od razu na całe wojsko, bo wtedy nie macie najmniejszych szans, a zwłaszcza jeżeli są jacyś łucznicy czy kusznicy. I też wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że teraz widzicie, cały czas do was mówię, nie jest moja tutaj ta wypowiedź pocięta w jakikolwiek sposób tylko jest tutaj, że tak powiem, na żywo, real talk prowadzony. Mam nadzieję, że to nie będzie, znaczy na pewno będzie to trochę na minus i dużo gorzej się to będzie oglądało, ale mam nadzieję, że mi to jakoś wybaczycie, bo tak jak mówię, źródłowy materiał to godzina 20. Na Discordzie wrzucałem screena dokładnie ile nagranie zajęło mi, więc naprawdę, zważywszy, że ja ten odcinek, który teraz widzicie, nagrywałem drugi raz, bo pierwszy raz nagrałem go i miałem problemy techniczne z tym nagraniem i musiałem nagrywać ten odcinek jeszcze raz, więc jakbym miał trzeci raz nagrywać ten odcinek, to przepraszam was bardzo, ale chyba bym psychicznie już nie wytrzymał i tak czy siak byście nie dostali wysokiej jakości kontentu, bo myślę, że podświadomie gdzieś bym chciał po prostu jak najszybciej już pominąć misję, którą robię trzeci raz z rzędu. Choć nie do końca, bo tak naprawdę jak pierwszy raz nagrywałem ten odcinek, to poszedłem na misję właśnie podboju derby, a dopiero potem inaczej, jak pierwszy raz nagrywałem odcinek, to robiłem misję z podbojem derby, a teraz jak nagrywałem, to taki był plan, że będę robił misję z derby, a finalnie wyszło, że robię z srebrną strzałą, więc w sumie się cieszyłem, bo robiłem inną misję niż poprzednim razem, więc nie miałem takiej monotonii i jakoś nie próbowałem podświadomie speedrunować tej misji. No ale jak widzicie, no niestety jak nie wiatr w oczy, to w dupę, nie powiem co. Niestety, tak jest życie brutalne i tak bardzo mnie życie lubi. No, a w międzyczasie widzicie, no ja tutaj ładnie sobie radziłem, <laughs> wybijałem całe wojsko. Ten oczywiście rycerz nie mógł polecieć zaatakować mnie, tylko musiał oczywiście budzić. Ja naprawdę miałem mega problem, że co chwilę mi budzili jakichś tam związanych gości, bo kurczę, bele, widzicie, on zamiast mnie gonić, to on po prostu podnosił znowu tych swoich sojuszników, nie? I tak to wyglądało, i to takie błędne koło było. No i oczywiście co chwilę któraś babka przychodziła, widziała, że leżą strażnicy i wołała kolejnych strażników i znowu tak, i znowu poogarnialiśmy i znowu kolejnych wołała i tak co chwilę. Aż w końcu był spokój. Już potem Robina ustawiłem po prostu w gotowości, że jak tylko babka wyjdzie, to jej przywalimy. A oczywiście naraz musiały dwie wyjść, bo jakby inaczej. Choć na szczęście udało się, nie wiem, chyba zdębiała po prostu jak zobaczyła lecącego na nią Robin Hooda i kompletnie nie uciekała. A jeszcze przyleciał w międzyczasie oczywiście strażnik, ją obudził, więc musieliśmy znowu czekać, aż łaskawie wyjdzie. No, tak to wyglądało.
Zabawy było co niemiara, dlatego tym bardziej ubolewam, że mi się nie nagrało audio, bo naprawdę tyle co ja się tam męczyłem, to... Oj, to się działo, naprawdę to się działo, działo i jeszcze raz działo. To była katorga. No i kiedy już byłem zadowolony, że oczyściłem sobie cały tutaj teren zamku, już sobie ładnie tutaj tę radę kolejną sprawdziłem, która tak naprawdę mi, no powiedzmy, trochę pomogła, bo się dowiedziałem, że poborca podatkowy jest na wsi i że warto byłoby tam zajrzeć. To się <laughs> dowiedziałem, że się nie da otworzyć tych drzwi i że trzeba tak czy siak od frontu iść do zamku. To było naprawdę bardzo przykre. Bardzo mnie to zabolało w serduszko, bo byłem taki zadowolony, że przeszedłem cały ten zamek, żeby ładnie się tam dostać, a to taka była niespodzianka. Więc uznałem, że skoro i tak już tu jestem, to przy okazji zajrzę sobie do tej tutaj imprezy po prawej. No, tylko najpierw trzeba było się oczywiście strażników pozbyć. I też miałem rozkminę tak w ogóle, jak się tam dostać, żeby zebrać tę kasę, co tam leży, a jednocześnie, żeby jakoś zbytniego tutaj zamieszania nie zrobić. Ale jak zaraz zobaczycie, najprostsze rozwiązania są zawsze najlepsze. No, podszedłem tu Robinem na początku, bo byłem pewny, że może uda się jakoś ich ogłuszyć, po czym się okazało, że jeszcze trzecia babka wyszła, no i tak już, no nie do końca to miało sens, żeby tam jakoś zakradać, więc po prostu stwierdziłem, biję na pałę, zobaczymy co będzie. I okazało się, że to było w sumie dobre rozwiązanie, bo wszyscy się po prostu pochowali gdzieś. Widzicie, tam stali moi, więc oni nie chcieli też biec dalej, tylko się cofali. I o dziwo, w miarę to dobrze zadziałało. A jakby ktoś się zastanawiał, czemu ja nie przesunę kamerki i przestanę zasłaniać, to dlatego, że no, pod spodem jakby ja mam tą kamerkę, którą nagrywałem w trakcie grania i po prostu swoją teraz kamerką zasłaniam tę kamerkę z nagrania. Bo tak, bo jak nagrywałem pierwszy raz, to nagrywałem oddzielnie grę i oddzielnie kamerkę. Tylko że niestety się okazało, że na moim laptopie nie jestem w stanie jednocześnie montować dwóch tak dużych klipów wideo nałożonych na siebie i po prostu mi komputer nie wyrabiał i temu musiałem nagrywać jeszcze raz ten materiał, bo nie byłem w stanie go obrobić dla was najzwyczajniej w świecie. No i tak to wyszło. No a drugi raz to już wiecie, jak się skończyło moje nagrywanie.
No, po sprawdzeniu wszystkiego, co tam było możliwe tylko na północnej części zamku, postanowiłem, że to jest dobry moment, żeby pójść na południe, do tej wsi, do tych obszarów pozamiejskich, pozazamkowych. I no i troszkę to zabawnie wyszło w sumie, bo uznałem, o dobra, jednego mam z tyłu, to wezmę Robinem go ogłuszę, a finalnie <laughs> dość, że Robin oberwał, to potem tylko dostali serię i wszyscy trzej padli na ziemię. Więc nieźle. Znaczy no w ogóle jak pierwsza spróbowałem ich pokonać, to w ogóle zginął mi ten osiłek. Więc to już w ogóle. No. Już nie pamiętam która, ale któraś rada też nam odkryła tych gości na koniu, że jest dwóch patrolujących, więc ich w pierwszej kolejności się pozbyłem, żeby przypadkiem potem mi nie stworzyli problemów przypadkiem. Tu w ogóle nie wiem, tu jak szedłem, to ci goście jakby wstawali, jakby reagowali na mój widok, ale w sumie nic ode mnie nie chcieli, więc nie wiem, czy ja coś przeoczyłem, czegoś nie zauważyłem. Jakoś może misję od nich miałem dostać drobną, czy nie. W każdym razie no tak sobie szedłem przez te wsie i po kolei wszystkich ładnie wybijałem. No, a to mieliśmy drugiego gościa na koniu, tym razem już czerwonego, czyli jeszcze stopień wyższego niż ten poprzedni. No, ale no na szczęście w miarę współpracowali ze mną ci tutaj zbrojni na koniu. W miarę łatwo się udało ich ogłuszyć. No, potem byłem pewny, że może uda się jakoś zakraść, żeby ogłuszyć tego poborcę po pierwszej kolejności. Niestety się nie dało, bo gościu patrzył w naszą stronę. Więc stara, dobra technika bicia wszystkich pałką sprawdziła się najlepiej, tym bardziej, że poborca nie uciekł nigdzie daleko, tylko po prostu się do domku schował. No i na koniec oczywiście zbrojny się. Oni nie są zabawni w ogóle, oni wiecie, mają taką dumę w sobie, że on nie będzie walczył razem z tymi niższego stopnia szeregowymi, tylko grzecznie poczeka, aż oni się zajmą, a ewentualnie jak oni się nie zajmą, to wtedy dopiero bierze sprawę w swoje ręce. No, poborcę ogłuszyliśmy, 1500 mu zabraliśmy, łącznie w ogóle naprawdę sporo dało się zebrać na tej mapie, tej misji, bo 5000 od tego szwagra zebraliśmy, półtora od poborcy, jeszcze ci na koniach mieli kasę i naprawdę wbrew pozorom myślę, że tu nie pamiętam, że na koniec misji będzie widoczne, ale naprawdę spore pieniążki tutaj się dało zebrać.
No i co? Na koniec już, jak ogarnęliśmy całą mapę, zostało nam tylko wjechanie ładnie na zamek. I to też, jak widzicie, pałką wszystkich po kolei obijaliśmy. Naprawdę to jest niedoceniane w przeszłości przeze mnie. Zagrania są. Naprawdę osiłek daje radę sobie z wszystkimi przeciwnikami w tej grze spokojnie. Jak sami widzicie, po prostu wchodzi i wybija wszystkich w pień. Wchodzi jak do siebie na zamek. Oczywiście w sumie nie wiem po co, ale wszystkich pochowałem. Moje po prostu ambicje grania w skradanki i na najlepiej jak się tylko da są za duże i musiałem wszystkich pochować. A następnie no w sumie jedyne co nam zostało to ładnie się udać po srebrną strzałę. Tu oczywiście też nas czekała ładna grupka powitalna w postaci <laughs> trzech halabarników zbrojnego. I jeszcze kolejnych, którzy gdzieś tam z murów do nas przybiegli. Na szczęście, jak sami widzicie, tamci sobie na początku odpuścili i tak naprawdę znowu mogliśmy sobie to rozdzielić na dwa oddzielne konflikty zbrojne. Problemem tej misji też było to, jak w ogóle, że mieliśmy ograniczone mocno zasoby i na przykład zużyliśmy wszystkie mięska, jakie osiłek ze sobą miał, bo jak ich odblokowywaliśmy, to oni na start mieli maksymalną ilość posiadanego ekwipunku, tego dodatkowego. I no ciężko było, bo osiłek już nie miał w ogóle jedzonka i tak naprawdę musiałbym się ziołami tylko leczyć już, których też jakoś tam za dużo mi finalnie nie zostało. No, na koniec już tak w sumie dla zasady po prostu pozbyłem się tych dwóch strażników. Tak naprawdę bardziej, żeby po prostu mnie nie wypatrzyli, nie zaczęli gonić i tak dalej. I no nie chciałem ryzykować jakiejś tam głupoty potem. I tyle. Tak naprawdę zrobiliśmy całą misję, zebraliśmy klejnot koronny w postaci miecza, zebraliśmy srebrną strzałę, zebraliśmy większość pieniędzy możliwych do zebrania i grzecznie polecieliśmy sobie do Sherwood. No, 106 na 108 żyć, bo tylko dwóch konnych zabiliśmy. Widzicie, 9650 zebraliśmy, a 10 tysięcy dało się zebrać na poziomie. 8 nowych ludzi plus tych trzech tutaj nowych kompanów, także no, wesoła kompania też się mocno poszerzyła i jak widzicie 52 minuty mi zajęła ta misja. Ty niekompetentny głupcze, jesteś do niczego, nigdy nie zapomnę dnia, w którym przyszłeś do mnie z doskonałym planem, jak pojmać Robin Hooda. I nie dość, że ten bandyta zrobił z ciebie durnia, to jeszcze ukradł srebrną strzałę, którą obiecałeś pilnować. Co masz na myśli mówiąc, że to nie wszystko, wasza wysokość? Co? Skorzystał z okazji, by zabrać miecz? Podejdź tu, szeryfie, no podejdź, niczego się nie bój. No, to tak jak mówię, jak wam wspominałem parę odcinków temu, książę Jan nie jest zbytnio zadowolony. A też jak widzicie na mapie, czeka już nas niedługo, czyli w następnym odcinku kolejna misja z W nowym zamku. Chodź, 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 chodź. Moment. Teraz zauważyłem, że ja klikam nie tu, co chcę. Na OBS-ie klikałem, sorry. Tak, ogólnie w następnym odcinku będzie misja z Lady Marion i Lordem Gisburnem, czyli Sir Gisburnem, no w każdym razie Gisburnem związana i dokładnie to będzie związane ze ślubem, do którego Marion będzie zmuszana. I w następnym odcinku odwiedzimy zamek, którego jeszcze nie miałem wam okazji pokazać na odcinku, czyli do York, czyli moim skromnym zdaniem najładniejszego zamku, jaki jest nam dane w tej grze zobaczyć. Zaraz po Leicester oczywiście. Mam nadzieję, że taka forma odcinka jakoś wam przypadła do gustu. Naprawdę was przepraszam bardzo za to, że odcinków nie było przez parę dni. 5 czy 6. W każdym razie, no jak sami widzicie, no zbytnio mi los nie sprzyjał, jeżeli chodzi o nagrywanie materiałów dla was. Więc tak to wygląda. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Jeżeli tak, to możecie się pochwalić w komentarzu i napisać kurczak. Jakoś możecie fajnie wpleść to w komentarz. Na pewno docenię to i zwrócę na to uwagę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapeczkę w górę, subka z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w następnym materiale. Mówił do was Lazania. Trzymajcie się i pa pa.